Cześć, ze strony Aaron Kuczynski, kolejny odcinek Trudnych Spraw, czyli odcinek przygotowujących do tak zwanych nowych czasów, czyli to, co otacza nas dookoła, jak się na to przygotować, jak być mocniejszym. I dzisiaj pogadamy o pracy, tak? No, myślę, że modny jest ostatnio właśnie Mariusz Pudzianowski, lubię do niego wracać. Mega inspiracja, uwielbiam ludzi pracowitych, uwielbiam ludzi z sukcesami. Bardzo bym chciał, żeby Polacy gdzieś tam wszyscy się inspirowali, no po prostu innymi ludźmi, którzy osiągają sukcesy, no bo każdy z nas chce odnieść sukces, więc jeżeli komuś się powodzi, to nic innego jak mu pogratulować i dowiedzieć się, jak to zrobił, zaczerpnąć inspiracji. I tutaj przy okazji na pewno duże gratulacje dla samego Mariusza i po części temu, o czym mówi i na co zwraca uwagę, tak? Bo jest to jednak mądry człowiek. No i teraz, jeżeli chodzi o pracę, wiemy i domyślamy się, że te czasy będą jakie będą i że mogą się zmienić. Prawdopodobnie zmienią się szybciej niż ci się wydaje. Natomiast bardzo ważną uwagę chcę zwrócić na poczucie pracy, tak jakby na kwestię samej pracy. Tak? Zwróć uwagę, że im więcej pracujesz, tym oczywiście no, szybciej prawdopodobnie dojdziesz do swojego poziomu, czy który chcesz osiągnąć celu. Prawdopodobnie, no bo zależy też jak pracujesz. Możesz pracować w ten sposób, że będziesz oddalał się od niego. Natomiast no, w tym przykładzie nie bierzemy tego pod uwagę. Natomiast chcę, byś zwrócił uwagę, że praca bardzo mocno cię uszlachetni, wzmocni i pewne nawyki osiągnięte w różnym etapie życia, one pozostają. Tak? Jeżeli na przykład na danym etapie życia czytasz książkę, na przykład, nie wiem, Willego Hoffa, tak? Czyli gościa mrozu. Wiele ludzi ostatnio był bardzo popularny, wiele ludzi uczy się jego metody oddychania, czy kąpieli w lodzie i tak, i tak dalej, to często te nawyki im pozostają, bo zauważają, że coś się zmieniło. Tak? Zmieniło się często na lepsze. No widzą efekt, tak, stosowania danej metody. W tak zwanych nowych czasach wygląda to tak, że no, pracować będzie trzeba prawdopodobnie więcej. Już trzeba. Pamiętaj, żebyś przygotowywał się zawsze na pewne możliwości. W ostatnim odcinku, który znajdziesz tutaj, mówiłem o tym, że tak jakby, to mówiłem tam na pewno o zmianach, tylko brałem pod uwagę to, że że tak jakby zobacz, kiedy jest nam dobrze i tak jakby wszystko się układa, no to możemy tak jakby wykorzystać ten moment na zabezpieczenie się, czyli przewidujemy, że jesteśmy na wodzie, to może zaraz się coś zmienić. Po prostu, tak? To nawet jest powiedzenie, które może wziąć każdy na zasadzie, dobra, może powiedzieć, dobra, mam pozabezpieczaną firmę, zatrudniam mnóstwo ludzi, mam zabezpieczenia, mam odłożonego kapitału na 3 lata, jakby się kompletnie nic nie działo na świecie. Okej, ale w innych aspektach może się coś zepsuć. Odejdzie ci najlepszy dyrektor, pracownik, tobie stanie się coś, jeżeli chodzi o zdrowie. I tak dalej, i tak dalej. Czy po prostu tak się zmieni świat, że najważniejszy czynnik, który jest, można powiedzieć, kwintesencją twojej firmy, no po prostu ulegnie dezaktywacji, czy jakkolwiek. Tak po prostu warto być przygotowany na różne scenariusze. Im bardziej się przygotujemy, później jest nam lepiej i łatwiej i tacy ludzie często właśnie, jeżeli odpowiednio wcześniej zareagują, przechodzą całe życie płytko, na zasadzie nie ponoszą porażki, bo zabezpieczają się na różne okazje. I do tego cię chcę tutaj tak jakby może nie namówić, a zastosować pewną wiedzę i wartość, żebyś po prostu nad tym się zastanowił i o sobie tak jakby te clue najważniejszej wypowiedzi wziął do siebie. Dlatego, że te czasy, akurat jeżeli weźmiemy pod uwagę aspekt pracy, one właśnie takie będą, czyli będziemy musieli pracować, no pewnie tak będzie, pracować więcej i chcę, żebyś to tak jakby wziął jako coś fantastycznego, jako coś, co może podnieść etap twojego życia, może tak jakby dać ci bezpieczeństwo, może wspomóc twoje możliwości finansowe i to, co możesz osiągnąć w swojej firmie. Więc skup się na tej pracy, wyciągaj z niej jak najwięcej się da, pracuj mądrze, myśl o tym faktycznie, co robisz i czerp satysfakcję. Przede wszystkim odnajdź w tej pracy radość. Wiem, że okej, łatwiej powiedzieć niż zrobić, może okazać się tak, że mimo wszystko gdzieś tam nie jesteś pewny, do czego cię doprowadzi, albo masz jakieś oczekiwania, na które nieraz trzeba po prostu odrobinę dłużej zaczekać. Tak? I one po prostu przyjdą. Ktoś się w końcu dostrzeże. Pamiętaj, że ludzie nie są głupi i widzą pewne założenia, ale często nie chcą o tym gadać, albo czekają odpowiednio długo, patrząc, czy się wyłamiesz, czy zwątpisz, czy coś się zmieni. Więc tak jakby musisz znać swoje wartości, wiedzieć, po co dążysz. Jeżeli pracuje ci się dobrze, jeżeli masz fajne środowisko dookoła siebie, jeżeli wiesz, że ta firma, ta praca, co robisz, tak jakby, jeżeli chodzi o tą kwestię zarabiania pieniędzy, no bo jednak jest to nieodłączny element naszego życia, no to jeżeli widzisz w tym, można powiedzieć, właśnie jakiś cel, który przybliża cię mimo wszystko, to olej wszelkie, można powiedzieć, kwestie, które są dookoła, bo one <laughs> będą zawsze, i rób swoje, tak? Walcz też o swoje, przy okazji sprawdzaj, czy idziesz w odpowiednim kierunku i siebie, i otoczenie. Natomiast tak jakby nie rezygnuj, dlatego że przez chwilę jest trudniej. Ta praca cię uszlachetni, pomoże ci tak jakby odnaleźć coś, co w dobrych czasach będzie z podwojoną siłą pracować na twoje życie, na twój sukces. Także tak to dzisiaj wygląda. Przemyśl to sobie.
I pokmiń właśnie o aspekcie związanym z pracą i z tym, co możesz właśnie zrobić w tych nowych czasach do tego, żeby było Ci łatwiej kiedyś. Do usłyszenia w kolejnym odcinku za tydzień. Cześć.